Pamiętacie różne piękne gole? Ostatecznie uważam, że to jest najpiękniejszy gol. Ten gol, który wpadł dzisiaj, to jest najładniejsza chyba bramka, moim zdaniem, najbardziej zaskakująca bramka w Ekstraklasie w ostatnich latach. Normalnie bramka, której dawno nie było. Tak, o, ostatnio sobie mówiłem, kiedy wpadnie jakiś piękny gol i wpadł ten gol, jak widzieliście na powtórce. Jakub Świerczok strzelił piękną bramkę z połowy boiska, jak kiedyś Ronaldinho czy Puszkarz. Ładny gol. Piast ostatecznie zremisował jeden do jednego. Jakub Świerczok strzelił przeciwko swojemu byłemu klubowi. Mecz może tak nie porywał, ale ta bramka moim zdaniem jest prawdziwej klasy. Jakub Świerczok, no jak na razie ma cztery gole. Też zdobył swoje gole w eliminacjach do Ligi Europy. Mo, może zrobi jeszcze wielką karierę, jak będzie taka piękny gol strzelał. Bramkę do niewychwycenia bramkarza. Oby więcej takich goli w Ekstraklasie. Ja się żegnam. Do usłyszenia. Cześć, pa, pa. Do usłyszenia w następnych odcinkach.